Siemka Demka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj czas na kolejną część naszego wielkiego wywodu odnośnie filmiku, który wrzucił Sulbenji. Jesteśmy na punkcie ósmym, jeszcze troszkę nam zostało, ale tak jak je przeglądałem, to troszkę się tematów powtarza, więc tak szczerze to dzisiaj chyba zakończymy temat. Więc oczywiście, jeśli macie jakieś uwagi, swoje przemyślenia, nie zgadzacie się ze mną bądź z Benjim, to śmiało piszcie w komentarzach, jakie są wasze opinie. A my przechodzimy do numeru osiem, czyli osiemdziesiąt procent solo graczy, a devsi stawiają na gildię. I to jest prawda i tutaj... Hmm, ale nie pod każdym aspektem. O, nie można się w pełni zgodzić z tym punktem, dlatego że jak była no alfa, beta, jakoś tak, to nawet solowych dungeonów nie było. Były tylko te grupówki, statiki, mniej więcej tak wyglądała gra. Więc tak naprawdę solo gracze w ogóle nic nie mieli do powiedzenia. Jedynie co mogli robić sami, to zbierać bądź jakieś mobki na opence bić, które bardzo mało fejmu dawały. Więc dla solo graczy tak naprawdę powstały solówki, powstały corruptedy, misty. Dla duo są oczywiście duo misty, hellgate'y, więc szczerze, na przykład jeszcze to uproszczenie solówek, że już nie można zdajwować po tym, jak się zamknie. Jest dużo rzeczy, które jednak poszło dla tych solo graczy. Tutaj raczej rozchodzi się o to, że te główne kontenty typu Kryształowa Liga, Z V Z, czyli dominacja na czarnych mapach, czy jakieś gankowanie w większej ekipie, small scale, Hellgate'y pięć dziesięć. Rzeczy, które dużo bardziej są opłacalne, jednak są przeznaczone dla grup graczy, mniejszych bądź większych, ale grup. Ale ta gra zawsze, od samego początku mówiła, tutaj stawiamy na grupy. Przejmowanie terenów kiedyś odbywało się jako pierw Z V Z podjechało do Warcampa, tak, tak wypowiadało się wojnę na teren i potem grupa pięciu osób wyznaczona z gildii walczyła z grupą pięciu obrońców i to był główny cel Albiona zawsze, stawianie na walki pięć na pięć. To po prostu było w serduszku S B I, żeby to było zawsze na pierwszym miejscu. I okej, no tak grę sobie ustawili i tutaj nie możemy im zarzucić tego. Tutaj jest tylko właśnie to, że Te nagrody dla grup są większe, ale z drugiej strony, jeśli angażujesz się bardziej w tą grę, budujesz tą społeczność z kimś, to rozsądne jest, żeby właśnie stawiać na to, żeby ludzie się nie zamykali w tych swoich słuchawkach bez żadnego kontaktu z innymi ludźmi, tylko tworzyli właśnie jakieś powiązania i tak dalej. Solo gracze mają swoje miejsce i całkiem jest go sporo, więc tutaj po części można się zgodzić, ale jednak w dużej mierze nie. Więc dzięki tym kontentom właśnie chociażby Corruptedy czy, czy Misty, tutaj znalazło się te miejsce dla solo graczy i chociażby content creatorzy mogą się w nich spokojnie bawić, bez obawy, że ktoś będzie ich snajpił, bez obawy, że nie będą mieli z kim grać, nie będą mieli co robić po prostu na live. Kartele kontrolują ekonomię i to od zawsze była prawda. I tak jak Benji mówi, możecie się z tym zgodzić, możecie nie, możecie nie wiedzieć o tym, możecie wiedzieć, ale tak jest. Zawsze było i będzie, że ludzie są po prostu dogadani co do cen, żeby po prostu kontrolować rynek i zbijać na tym miliardy silvera. Zawsze tak było i naprawdę możecie to z siebie wypierać, ale tak po prostu jest. Bardzo dobrym dowodem na to jest to, jak szybko te rynki zostały zdominowane na serwerze wschodnim, gdzie dosłownie minęło parę dni, a już ludzie sprzedawali na black markecie itemki ósemkowe. Grube siano robili na black markecie, na przykład na sakwach zrozumienia, gdzie gościu tam jakieś miliardy silvera za jedną sakwę dostał. Nie pamiętam już dokładnie, ale było grubo, czy tam sto milionów, już nie pamiętam ile zer było, ale było to znacznie więcej niż byście dostali na zachodnim serwerze, gdzie właśnie minęło tylko kilka dni, a po prostu ta wiedza crafterów jest już dość, dość głęboka, więc potrafią bardzo szybko i zdominować pod względem tych plotów w mieście i pod względem ekonomicznym. Też ustawienie się na te bonusy hideoutów i tak dalej, i tak dalej. Jest tutaj taka cicha mafia. Kolejną rzeczą to jest takie blokowanie nam pewnej rzeczy przez samą społeczność, typu, że gdzieś chcemy się dostać na jakiś Discord H C kowy czy frakcyjny i tak dalej, że musimy zostać zaakceptowani. Szczerze, nie spotkałem się za bardzo z czymś takim, żeby ktoś mnie gdzieś kiedykolwiek blokował na zasadzie, że komuś się nie spodobałem i on, on mnie nie wpuści. Raczej, raczej tutaj w tej społeczności jest taka czarna lista ludzi, którym nie wolno ufać i ona się gdzieś tam przewija. Większe gildie trzymają takie Excele właśnie, czy tam Wordy, z listą ludzi, którzy są złodziejami, przekazują sobie między sobą, żeby po prostu nie dać się okraść takim ludziom, bo nick jest nie do zmiany, więc jak już macie nick, to jak chcecie po prostu znowu kogoś okraść tym samym nickiem, to najczęściej trzeba zmienić po prostu konto, bo się nie da. Więc W pewnym sensie jest tutaj takie blokowanie, ale głównie tych ludzi, którzy sobie na to zasłużyli. Więc okej, są pewne wymagania stawiane nam przez pewne grupy społeczności, ale gdzie tak nie jest? Jeśli chcemy dołączyć do jakiejś grupy, to bardzo często musimy spełnić jakieś wymagania. Więc tutaj troszkę przesadza. Myślę, że tutaj jakieś miał przykre doświadczenia z tym. Tak samo mówi, że w, świe- w świecie streamerów, youtuberów trzeba się komuś przypodobać, żeby się jakoś tam pokazać, wybić, żeby nie trafić na jakąś czarną listę u widzów. Czy ja wiem? Naprawdę trzeba nieźle odwalać i kłócić się z wieloma osobami, chociażby na naszym polskim podwórku, żeby faktycznie widzowie cię zaczęli szkalować. Raczej nawet niektórzy mają głupie pomysły na tych streamach, głupoty gadają, a i tak widzowie do nich się lepią, więc czy ja wiem, czy to jest aż taka prawda? Myślę, że ten temat jest mocno przesadzony z jego strony. Tu coś, co ostatnio już wspomniałem, gdzie mówiliśmy o tym, że gracze są mało świadomi tego, co się w grze dzieje, mają małą wiedzę. Już któryś tam temat, chyba siódmy był, jakoś tak. Gdzie tutaj poruszałem już ten temat, że jest niby propagowane gdzieś na forach te fake info, ale ja sam się z tym nie spotkałem, bo przez fora tak za bardzo nie latam. Skupiam się raczej, jak coś jest na test serwerze, a tak to, to po prostu nie mam czasu, żeby siedzieć na tych forach i czytać, co tam y, ludzie stukają w tą klawiaturę. Podobno jest propagowane jakieś fake info, typu, że frakcja nie daje w ogóle żadnych bonusów i takie typu rzeczy, ale, ale ja się z tym osobiście nie spotkałem, też nigdy mi nikt na ten temat nic nie pisał, więc może ten temat wam ewentualnie pozostawię, jeśli czytacie fora, czy faktycznie jest tak, że po prostu jest szerzone takie fake info, żeby po prostu udupić tych najsłabszych graczy. Kolejnym, nie wiem jak dokładnie określić to, content creators are too soft. W pewnym sensie content creatorzy ulegają swojej widowni i nie umieją się za bardzo bawić tymi streamami. Szczerze, jak mam ochotę pójść sobie na niebieską strefę na statika na streamie, to sobie idę na niebieską strefę na statika na streamie. Jak mam ochotę sobie porobić grupówki z widzami na żółtych, to sobie idę i to robię. Nie mam jakiejś takiej blokady, że to się nie spodoba komuś, to się nie spodoba tamtemu. Na przykład ostatnio na streamie, przez całego streama sobie zbierałem na mistach po prostu surowce i rozwalałem przy okazji pająki. Nie podejmowałem nikogo, po prostu gadałem sobie z widzami. I Czemu tak nie może być? Poza tym wszyscy mówią, że trzeba w osiem trzy biegać, żeby być jakiś super. Czy ja wiem? Najlepiej w Albionie to ja się bawiłem w momencie, kiedy przychodziłem na World Bossa w secie cztery zero cztery jeden ze skalnym buzdyganem, wrzucałem ludzi w moby i ich podcinałem i w secie za pięćdziesiąt tysięcy zbierałem dwa miliony i zjeżdżałem do miasta. Wtedy się naprawdę najlepiej w Albionie bawiłem. Ever. Więc jeśli ktoś jest słabym content creatorem i faktycznie nie ma pomysłów na siebie, cały czas klepie to samo i nie wprowadza żadnego nowego po prostu kontentu, cały czas idzie za tym, co robią wszyscy, no to to już jego problem. To nie wszyscy tacy są. Okej, może tutaj Benji ma rację, że większość jest jednak taka, co ślepo się tego trzyma, ale nie wszyscy. Już dużo się naoglądałem tych streamów z Albiona. Jak ktoś jest naprawdę w porządku, to robi po prostu to, co chce na tym streamie robić i nie robi tak typowo, żeby się przypodobać widzom, żeby robić to, co oni bardzo chcą, tylko im mówi, dobra, robiliśmy to, jak bardzo chcecie, to na przykład za, za jednego streama, za dwa streamy to porobimy, ale teraz spróbujmy czegoś innego, popatrzcie, to też jest fajne. Pod ostatnim filmikiem <laughs> Benji został przez jednego widza nazwany królem żółtych stref. Tutaj w sumie wspominał o tym, że faktycznie bardzo dużo poświęcił czasu na żółte strefy, żeby pokazać, że czasami nawet żółte strefy są bardziej opłacalne od czarnych. Czy namawianie ludzi do grania typowo na żółtych strefach ma sens, żeby ich zamykać na to wszystko, co fajne w Albionie? No myślę, że jest tutaj coś takiego, że fajnie im pokazać, że są te żółte strefy, że da się na nich zarobić, ale moim zdaniem zawsze powiedzenie ludziom, że to jest taka wasza odskocznia finansowa. To jest coś, co możecie na początku robić, ale zobaczycie prawdziwą grę dopiero na czarnych. Tam się rozwiniecie, tam poznacie, co to życie, poznacie tą adrenalinkę. I tutaj Benji wspomina o tym, że ludzie są zaślepieni dumą i jak widzą kogoś osiem trzy, osiem cztery na żółtych strefach, to go wyzywają, że co on odwala i wolą chodzić w secie jakimś pięć jeden, cztery jeden. I tu w tym punkcie akurat kompletnie Benji ma rację, że jeśli chodzę na żółtą strefę, to miejsce, gdzie nie mogę zginąć, powinienem się ubrać najmocniej jak potrafię, żeby maksymalnie swoją wydajność w robieniu jakiegokolwiek kontentu, pomyślicie, czy jakieś statiki, czy jakieś solówki, grupówki na frakcji bez whatever, na frakcji lepiej, to żeby zmaksymalizować swój zysk, trzeba się ubrać jak najlepiej, żeby po prostu szybciej czyścić te moby. I tutaj ma zupełnie rację i tak, ludzie bardzo ostro wyzywają takie osoby, ale Też po części nie chodzi o to, bo bardzo często ludzie po prostu się ubierają w gruby gear, ale ten, te rzeczy są po prostu tak do siebie niepasujące. Ja się z tego śmieję. Nie z tego, że ktoś się ubrał grubo na żółtą strefę, tylko jak się ubrał. Że po prostu te, ten set do siebie nie pasuje. Że gościu, który tak się ubiera, dalej nie potrafi w ogóle nic grać. Mając przewagę trzysta czterysta I P, jestem w stanie dalej wygrać z nim. W sensie on ma taką przewagę, nie? Więc z tego się ja zawsze śmieję. Nie z tego, że ktoś się ubrał grubo, żeby szybciej czyścić, bo to ma jak najbardziej sens. I jeśli ktoś się z tego śmieje, że ktoś się ubiera w dobry set osiem cztery, żeby bardzo szybko sobie czyścić chociażby statika na niebieskich, to chyba nie wie, ile z takiego statika na niebieskich potrafi kasy wypaść oraz fejma, bo mamy specjalny secik do tego i czasami jak mi się nudzi, w sensie chcę sobie coś innego porobić, odmurzyć się, seriale sobie pooglądać na drugim monitorze, to sobie właśnie robię takiego statika. Bardzo fajny fame, bardzo fajny loot, jak na coś takiego, coś, co kompletnie jest bezpieczne, więc po części tutaj ma rację, ale też, ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że wskazanie ludziom, że żółte są najlepsze na świecie, to jest duży błąd. Tutaj mamy ponownie odniesienie do tego, że nowi gracze nie wiedzą, jak w tą grę grać, że cena premki jest dość spora, więc tutaj za dużo nie będziemy po prostu mówić. Nowi gracze mają znacznie ciężej teraz, żeby zacząć, żeby zarobić tego samego silvera, bo po prostu te aktywności, które kiedyś dawały chociażby zbieractwo czy crafting nawet, bo crafting nawet bez fokusu się kiedyś opłacał, rozumiecie? Tak można było zarobić na craftingu bez fokusu. I to dość sporo kasy, tak zarobiłem na pierwszą premkę. Czy jakieś solówki, czy cokolwiek innego. Dla solo gracza na początku, kiedy nie ma wiedzy, no jest dość długą drogą, żeby na tą pierwszą premkę zarobić, więc tutaj racja, ale troszkę temat się już powtarza. Kolejnym tematem jest poruszenie ponownie premki, ale od strony pay to win. Ym, jeśli chodzi o sam zakup premki, to raczej to tutaj, wiecie, kiedyś kosztowała tyle, dalej kosztuje tyle. Więc tutaj nie ma za bardzo różnicy. Raczej chodzi o tego golda, że on dużo więcej kosztuje, a przedmioty po prostu spadły mocno z ceny. No dla porównania na przykład kiedyś kupiłem sobie Beer Puffsy, jedyny na całym rynku Albiona, osiem trzy Masterpiece za sto dziewięćdziesiąt milionów. Teraz, no chyba kosztują troszkę mniej, nie? Więc y, jeśli chodzi o pay to win, to teraz po prostu za te same pieniądze możecie, y, zobaczcie, pieniądze, inflacja i takie tam, nie? Pieniądze teraz y, jako takie w sklepie waluta, y, możecie kupić za to dużo mniej, bo po prostu mają znacznie mniejszą wartość nabywczą, a w Albionie wręcz odwrotnie. W Albionie za te same pieniądze teraz możecie dużo więcej silvera mieć niż kiedyś i ten silver pozwoli wam na zakup dużo większej liczby rzeczy niż kiedyś.
Za wyjątkiem takich rzeczy na przykład jak mamut, który kiedyś kosztował po parę milionów, a teraz kosztuje sto pięćdziesiąt. Kiedyś na przykład itemki właśnie osiem trzy kosztowały fortunę majątek, a teraz kosztują no, w porównaniu do tego grosze. Naprawdę, grosze. Bo kiedyś na przykład set na H C ki mnie kosztował dwieście pięćdziesiąt milionów, a po paru miesiącach już kosztował tylko sto pięćdziesiąt milionów. Także te same itemy po prostu mi w skrzynce tak zmalało o sto milionów. Jeden set tyle spadł, nie? Więc tutaj faktycznie to, jak ktoś płaci pieniążki, to dostaje znacznie, znacznie więcej niż kiedyś. I powstaje taki troszkę większy rozdźwięk, że osoba, która chce grać free to play, potrzebuje poświęcić więcej czasu niż osoba pay to win płacąca tą samą kasę co kiedyś. Albion ma złą reputację poza community. Tutaj akurat mało na ten temat wiem. Dużo wiem natomiast z tej strony ginięcia po prostu w Albionie. Ludzie są dość mocno przerażeni tym, że tutaj się ginie i od tej strony bardzo ich odpycha od Albiona. Pod innymi aspektami po prostu ludzie bardzo nie rozumieją, jak Albion działa, to, że questy nas nie prowadzą, to, że mamy taką wolną rękę i że gear nie jest klasami zrobiony, tylko po prostu każdy itemek ma osobną funkcję i można je dowolnie mieszać. Więc tak naprawdę z tą złą reputacją to bym nie przesadzał, raczej taka niewiedza jest y, poza Albionem. Ludzie po prostu nie wiedzą, jak ta gra wygląda, jak w tą grę grać i co za zalety ta gra prezentuje. Widzą jedynie właśnie ten chaos pozorny i do tego full loot P V P, co bardzo się wielu nie podoba i w sumie z mojej strony w tym temacie raczej bym zamknął. Czy angielski to jest rzadki język w Albionie? Nie powiedziałbym. Raczej na wszystkich discordowych trade'ach i jakichś hacekach czy frakcjach wszędzie jest ten angielski, więc tutaj raczej opiera się mocno na angielskim. Jasne, takie mniejsze społeczności typu polski czat oczywiście będą wyzywać za to, że ktoś używa angielskiego, ale czy to w każdej grze nie jest? No, nie oszukujmy się. Poza tym ta cała rzesza ludzi, która poszła na East Server, która po prostu po angielsku nie umiała gadać, bo całe życie obracają się w tym swoim azjatyckim świecie, to faktycznie tam angielski czasami nie istnieje. I piszą te swoje chińskie czy azjatyckie znaczki i cyrylicą. Ale na naszym zachodnim serwerze myślę, że tutaj angielski raczej się dobrze trzyma, więc Na naszym serwerze nie zgadzam się z tym, na tamtym, na wschodnim serwerze jak najbardziej się zgadzam z tym, że angielski to jest trudna rzecz dla większości społeczeństwa. Tak, endgame zabija jakąkolwiek motywację do czegokolwiek. I z tym się tutaj też mocno nie zgodzę, dlatego że jeśli ktoś wie, co robić, jeśli ktoś wie, jak się bawić, to się będzie dobrze bawił. I właśnie, tu jest to rozgraniczenie, bo on tutaj stawia mocno na to, że jeśli ktoś traktuje endgame jako taki mocny, spocony crafting, to woli po prostu craftować i sobie zjeść książki na expa, zamiast sobie coś expić, na przykład. Więc to zabija mu motywację do po prostu expienia chociażby solówek, grupówek, statików, ścieżek awalońskich, po prostu wychodzenia z miasta, bo na tym zarabia najwięcej kasy i nic z tego nie przebije. Jeśli ktoś tak tą grę widzi, no to bardzo smutne, bo ja widzę endgame gry jako P V P, a nie P V E. Więc jeśli tutaj Benji mówi, że crafting zabija nam do wszystkiego motywację, jak? No ja, dla mnie to osoba, która craftuje, która ma kupę siana, może się właśnie super bawić, bo może ubierać najdroższy gear i iść i łupać wszystko i wszystkich. I czy to nie jest piękne? To jest super. I jak ja bym miał kupę siana z craftingu, kiedyś miałem, no to przecież się ubierałem znacznie wyżej, osiem dwa, osiem trzy i sobie tak chodziłem. I bardzo dobrze się bawiłem. Nie wiem, dlaczego tak podchodzi do tej sprawy, dlaczego tutaj y, mówi, że crafting, przez to, że jest tak opłacalny, mocno zabija. A ludzie, którzy nie craftują, przecież też się bawią w endgame P V P. I na tym żyją, na tym zarabiają. W tym się cały czas bawią, po prostu. I tutaj mocno się po prostu nie zgadzam z tym. Jasne, jeśli ktoś tak mówi, o, bo sąsiad ma lepiej, o, to ja nie będę nic robił, bo on ma lepiej, ja nigdy taki nie będę. Tak samo tutaj jestem początkującym graczem, czy średnim i mówię, Boże, ile oni tej kasy trzepią, ja się tak tutaj staram, żeby coś zarobić i... Też możesz craftować! Czemu nie? Czemu tak nie zrobisz jak inni? Tylko będziesz psioczył tutaj, jęczył. Takie myślenie typowego Polaka, a... A przecież Benji chyba nie jest Polakiem, nie? Czy jest? Myślenie ma takie polskie trochę w tym temacie. Czy P V P jest nie fair w Albionie? No, tutaj porusza temat, że bardzo często możemy być przytłoczeni przez grupę innych graczy, przez specki czy wysokie I P przeciwnika i to akurat prawda. Ale z drugiej strony możemy sobie chodzić na kontenty solowe, więc odpada przytłoczenie grupą. Na Corruptedach na przykład jest I P cap, czyli odpada tutaj przytłoczenie nasz I P-kiem.
Ale tak, to są takie kontenty, w których na krótki czas możemy się zamknąć, a jeśli chcemy się rozwijać, to faktycznie musimy pójść dalej. Ale jeśli właśnie gramy te solo, duo, to po krótkim czasie jesteśmy w stanie jednak dojść do dość sporego I P, gdzie faktycznie nikt nas tak mocno nie przytłoczy. I tutaj po prostu ten nie fair P V P, no cóż, jeśli potrzebujesz mieć znajomych, to ich szukasz. Szukasz gildii, do któ-, dookoła której się zakręcisz i robisz z nimi grupowe kontenty i cię już nikt liczebnie tutaj nie przywala. Ale jeśli zamykasz się na te solo kontenty, no to musisz się liczyć z tym, że inni ludzie chcą grać jednak ze sobą i faktycznie będą cię tutaj przytłaczać liczbą. No sorry, ale wtedy możesz się zamknąć na solo kontenty, takie typowe, czyli nie gathering na OpenSet, tylko chodzi mi tutaj o Corruptedy czy Misty i wtedy możesz być tym solo graczem i na żadne nie fair P V P nie masz prawa narzekać, bo możesz po prostu mieć dosłownie to samo, co ten przeciwnik. Wystarczy, że albo troszkę sobie pozbierasz tego silvera, albo troszkę pozabijasz graczy. No, to jest gra M M O. Jeśli by nie było tego wzrostu, że im dłużej grasz, im więcej zarabiasz, tym jesteś po prostu lepszy, to by nie była po prostu gra M M O. Na tym gierki M M O polegają. Nie można tutaj zrobić z tego C S a typowego jakiegoś shootera, który, czy Lola, gdzie na początek każdej rozgrywki wszyscy są sobie równi. Nie, właśnie na tym gra polega, że im dłużej w nią grasz, tym twoja postać jest lepsza. O to, kurde, chodzi. Więc w pewnych aspektach tutaj można się bardzo zgodzić z tym, że jest nie fair P V P, ale z drugiej strony, no nie zamykajmy się na to, że jest tak źle, bo my też możemy dołączyć do grup, my też możemy zdobyć lepszy gear, my też możemy zdobyć lepsze specki. Halo. Ale z tym ostatnim to się zgodzę jak najbardziej, że gankerzy nadużywają tutaj gry. Chodzi tutaj głównie o czujki, że ustawiają sobie często jakieś wirtualne czy na telefonach czujki, na których po prostu widzą, co się dzieje i łapią w ten sposób transporty. To jest trochę nie fair, no bo jednak y, jeśli faktycznie, wiecie, ktoś nas napadnie, bo nas znalazł, to jest jak najbardziej fair. No bo po prostu, no jak bandyci w lesie, no. Tym się zajmują, napadli na nas, z tego żyją. My możemy ich też zabić, przecież nie ma problemu. Ale jak ktoś ma takie info, y, typu na przykład jeszcze radar, o jest, że pokazuje nam, pokazuje mu z daleka, że ktoś jedzie i może na niewidkę sobie wejść i my prosto w niego wjedziemy, no to już jest oszukiwanie. Tak samo te cheaty wszystkie i tak dalej. To jest bardzo brzydki aspekt tutaj i faktycznie Benji tutaj ma mocno rację, że gankerzy bardzo często i nadużywają czujek i cheatują, także tutaj to no, zniechęca dość mocno do transportów.
No tutaj, no nie, no nie jestem w stanie powiedzieć słowa przeciw temu, po prostu tak jest. I to w sumie by było już wszystko w tych dwudziestu punktach, które wymienił. Tak, dwadzieścia tutaj punktów było. Więc co myślicie na ten temat? Wypowiedziałem się tak, jak ja myślę, troszkę nie zgadzając się z Benjim w niektórych kwestiach, w innych znowu popierając go jak najbardziej. No to tak naprawdę zależy od tego, kto jakie kontenty robi w tej grze, kto w jakich grupach się tutaj przewija. Mówi, że mocno jest nie fair, że po prostu jak się nie ma znajomych, to po prostu jest się gnębiony w tej grze. Jak w życiu. Jak sobie z prezesem rączki podajecie, to masz łatwe stanowisko kierownika. A jak jesteś taki zamknięty w sobie, nie masz kumpli, stawiasz na, tylko na zamknięcie się, nieposiadanie znajomych i tak dalej, to zawsze w życiu jest ciężej, bo nikt ci niczego nie załatwi po znajomości i tak dalej, i tak dalej. No jak w życiu, no. Chcieliście gry, które są realistyczne, no to macie tutaj. I polityka jest w Albionie, i są mafiozy, i układziki. Wszystko co złe, <laughs> ale to jest prawdziwe. Takie jest życie. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live na Twitchu, do którego link macie poniżej. I proszę, powiedzcie, co myślicie o tym wszystkim.